No hej, kochanie, jak tam poszła praca domowa? Tragicznie. Jak to tragicznie? No co, no niezaliczone. Jesteś wezwana do szkoły. Wezwana do szkoły? Przez to będę miała niezaliczony rok. Z jakiej racji? Jedyna opcja, która może mnie uratować, to to, że pójdziesz z ojcem do dyrektorki i się przyzna, że to ty rozwiązywałaś ten problem. Dobrze, już skończ, no Jezu, pójdę i się przyznam, no. Sytuacja państwa córki jest bardzo trudna. Praca domowa zaniżyła średnią i, i państwa córka nie zdaje do kolejnej klasy. Proszę, właściwie to chciałam przyznać się do jednej rzeczy. Jedna druga plus jedna druga to się równa jedna czwarta? Ja wiedziałem, że córka z matmy najbystrzejsza nie jest, ale żeby aż tak? To się kwalifikuje do trzeciej klasy podstawówki. Ty, to nie koniec. Ile jest metrów w stu centymetrach? Dziesięć. Ilona, ja myślę, że nasza córka ma poważny problem umysłowy. Andrzej, daj spokój, no przecież każdy się może pomylić, tak? A to od kiedy taka pobłażliwa? No spójrz proszę cię na to. Nie pobłażliwa, no żebyś ty jeszcze był taki bystry, Andrzej. Mm. Pole prostokąta. Daj mi tą kartkę. Wiemy, że nasza córka już nie zdała, tak? To po co ją pogrążać? Dobrze więc, a, a do czego pani nam się chciała przyznać? Hm? Ja przyznać? Musiałam się przejęzyczyć.